Witajcie! W dzisiejszym filmiku pokażę Wam doświadczenie, które pomoże Wam odróżnić sok z czarnej porzeczki od soku o smaku czarnej porzeczki, czyli ten naturalny od tego sztucznego. W tym celu będą Wam potrzebne dwa rodzaje soku, sok naturalny oraz sok sztuczny oraz kwas i zasada. Ja w naszym tutaj doświadczeniu wykorzystam sodę oraz kwasek cytrynowy, bądź ocet też możecie wykorzystać spokojnie w swoim domu. Do soku naturalnego dodaję kwas. Jak widzicie, staje się on dużo jaśniejszy. Dla porównania możecie sobie zobaczyć, jaki wpływ mają kwasy. Natomiast w soku sztucznym, kiedy dodam, tak naprawdę nie zachodzi żadna zmiana. Następnie dodamy sobie zasady. Sok naturalny, sok sztuczny, czyli ten o smaku czarnej porzeczki. Dla porównania to było po dodaniu zasady, to jest po dodaniu kwasu. Dlaczego tak się dzieje? Dzieje się tak dlatego, że substancje naturalne, czyli ta porzeczka, która jest w soku, zawiera w sobie antocjany. Antocjany są to takie związki, które reagują właśnie z kwasami i zasadami poprzez zmianę barwy. Natomiast w substancjach sztucznych, w sokach sztucznych antocjanów nie znajdziemy. Stąd nie ma żadnej zmiany, te zmiany nie zachodzą w tym soku. Podobnie dzieje się w przypadku herbaty, która także może być takim naturalnym wskaźnikiem, gdyż pod wpływem kwasów będzie ona stawała się jaśniejsza, natomiast w przypadku zasady ona zmieni kolor na ciemniejszy. Więc z herbatą takie doświadczenie, nie tylko z sokiem, możecie również wykonać w domu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmikach.